Ola, ja pierdzielę, miałaś być o dziesiątej, jest dziewiąta pięćdziesiąt siedem, żebym ja od rana musiała być taka pośpieszana. Zresztą ja uważam, że ja nie wiem, czy ja chcę jechać po te drzwi. Kto teraz wymyślił, że ja teraz będę wybierać niebieskie czy zielone, a może różowe, a może fioletowe? No myślisz, że to na moje nerwy jest? W ogóle potrzebuję tych drzwi? Czy ja naprawdę potrzebuję, czy ja nie dam rady żyć normalnie z normalnymi drzwiami? Jak człowiek jakiś taki cywilizowany, to ja muszę wszystko jakoś tak inaczej wybierać i, i decydować się na jakieś dana. O, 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 widzisz? No tak sobie myślę, Ola, że my na spokojnie możemy, słuchaj, jesteśmy wcześniej, to damy radę sobie na spokojnie wszystko obejrzeć, wybrać, zdecydować. Ja się skłaniam ku niebieskim. Takim, wiesz, delikatny, szaro-niebieski, gołębi. Co ty myślisz, Ola, o tym? Tak? Nie? Fajne, nie?